Deklaracja zastrzeżenia praw. Jam jest istota żywa, człowiek rozumny, prawy, sprawiedliwy i odpowiedzialny, obdarowany przez mamę Różę i tatę Ryszarda dobrym imieniem Patryk z rodu Gołębiowski, do domu Krzyżanowski. Informuję, że zastrzegam wszelkie moje prawa zgodnie z przepisem UCC od 1 do 308. Nie wyrażam zgody na żadną ofertę, na żadne zaproszenie do zawarcia umowy bez uszczerbku, bez ujmy. Wykorzystanie danych osobowych przez firmy, instytucje i osoby fizyczne wymaga zgody kreatorów i właściciela. Kara za wykorzystanie danych osobowych bez wykazania zgody lub uprawnień wynosi 1 800 000 euro w uncjach srebra za jednorazowe kopiowanie i przetwarzanie. Kara za podstępne wydobycie podpisu 8 milionów euro w uncjach srebra. Kara za dzień pozbawienia wolności wynosi 10 milionów euro w uncjach srebra. Kara za ignorowanie woli zwierzchnika władzy oraz łamanie praw człowieka wynosi 12 milionów euro w uncjach srebra. Niniejsza wiadomość może stanowić treści powiernicze pod prawem autorskim lub jako informacje prawnie chronione i została napisana wyłącznie do wiadomości i tylko do użytku człowieka pośród ludu, jako zasadna i ustanowiona wedle dobrej wiary i wiarygodnie czyniących, wedle poufności i pod przysięgą równości pomiędzy intra vivos żywymi, do których została zaadresowana. Jeżeli nie jest człowiek w wieku większości lub nie działa jako notarialnie uwiarygodniony, a powierniczy lub zaufany, pan lub pani zamierzonym adresatem niniejszej wiadomości lub korespondencji, dobitnie proszę jej nie ujawniać, nie kopiować, nie dystrybuować lub nie modyfikować, bez notarialnie poświadczonego umocowania i wniesienia należnych i stosownych tantiemów i honorariów, ani też w żaden inny sposób nie udostępniać lub nie wykorzystywać. W takim przypadku dobitnie uprasza się o bezzwłoczne usunięcie wiadomości oraz poinformowanie nadawcy i allodialnego właściciela, autora i biura kredytora o zaistniałej sytuacji za pomocą informacji zwrotnej w przeciągu 72 godzin.